Jeżeli mówimy o <clears throat> sprawie samochodów, to chciałbym powiedzieć, że dla bezpieczeństwa jazdy i to, co jest moim zdaniem powinien mieć każdy kierowca najważniejsze, to co ja mam zawsze, to słynne pierwszeństwo przejazdu. Ja nigdy nie mam pierwszeństwa przejazdu. Ja jeżdżę tak, że nigdy nie mam pierwszeństwa przejazdu. Uważam, kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli mnie ktoś zajedzie drogę, coś takiego, nie mam. Ja nie mam pierwszeństwa przejazdu. I jeśli będziemy tak traktować sprawę, to tych wypadków będzie o połowę mniej.
Odrestaurowanie dawnych pojazdów. W tej chwili to...
Także wiesz, także...
Nie, bo będą.
Tak, na zachętę.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Gospodarz. Tak,
Dzień dobry, z gospodarzem i przechodzimy, bo za dużo do ściskania. Dzień dobry. To ja zadzwonię w dzwon, żeby wszyscy wiedzieli, że możemy zacząć.
Tak.
No, słuchajcie, jest.
No i jak?
Cieszę się, że się udało.
Schowam się, tak. No nie, no.
Marta mi pokazuje, może przy Ali, przy Ewie.
Już idę, bo nie widziałem, nie zauważyłem nawet tam kuchni.
Alę Postawkową, żonę Franciszka. Witam Państwa Ewę i Sobiesława Zasadów. Pozdrawiam nestora naszego rodu Andrzeja Postawkę z żoną Ewą, synem Staszkiem i jego żoną Małgosią.
Wydaje mi się, że gdyby Sobiesław Zasada powiedział, że trzeba jechać pierwsze 30 km na pierwszym biegu, to wszyscy by jeździli na pierwszym.
Pewnie tak.
Myśli pan?
Myślę, że tak. Znaczy ja wiem, bo jak to jest być pilotem Sobiesława Zasady?
Jak być pilotem?
No nie było to proste, Ewa, żeby się nie pomylić.
Denerwowała się pani? Znaczy, czy pan Zasada jeździł zdecydowanie, ostro, ryzykownie?
W momencie, jak powiedzmy, jeżeli zadecydował, że jedziemy razem, w ogóle nie istniała inna, powiedzmy, inna być.
Opcja.
Jechaliśmy razem, nie. Bałam się, no, na pewno każdy ma jakiś tam moment lęku, ale miałam ogromne zaufanie, że co ma być, to będzie, no jesteśmy razem.
Jesteście razem. Czy rola pilota w tych pierwszych wyścigach była taka jak dzisiaj w rajdach samochodowych, gdzie ma rozpisaną całą trasę?
Tak samo, tak samo.
Tak samo.
To znaczy mąż tego nie powiedział, mąż zainaugurował opisywanie tras.
Rozpisywał trasę, tak?
Myśmy pierwsi zaczęli.
Aha.
Tak, tak.
On wynalazł, powiedzmy, ten kod taki jakiś, bo to był taki, powiedzmy, każdy miał swój kod, ale sposób zapisywania on wprowadził. Bo kiedyś były takie Markowski, pamiętam, czy Markowski, bo szczególnie on pisał, to było, a tam jakaś tam długa prosta z drzewami, a słup telegraficzny, a jakiś tam, powiedzmy, mostek, a tutaj było
Znaczy były informacje topograficzne, a pani miała rozpisaną już trasę w pełni zawodowo, tak? I dawała pani radę?
tak. No, musiałam, tak?
Musiała.
Ja domyślam się, że pani musiała, ale czy to było trudne dla dziewczyny?
Nie.
Nie?
Nie. Już się <laughs> Wie pan, nie było trudno.
Przy boku takiego faceta?
Ja długo nad tym myślałem, jak to zrobić i powiedzmy ustawiłem pewien zapis, który się robi. Znaczy jak się powinno, co powinien pilot dyktować, żebym ja to dobrze rozumiał, że mógł bardzo szybko jechać.
Oznaczać.
I wydaje mi się, że to są dobre oznaczenia. Naturalnie niektórzy, tak mi się wydaje nawet, iż też z tych polskich kierowców, z polskich rajdowców wzorują się na tym moim zapisie. Oczywiście go zmieniają, a niektórzy modyfikują, nawet nie wiedzą o tym, że to jest akurat mój zapis, no ale używają tego zapisu i to jest bardzo, bardzo dobrze.
Modyfikują, naturalna sprawa.
I o sobie, i o kontaktach z moim tatą, i o swojej drodze samochodowej. Może zaczniemy od pana Sobiesława Zasady, jego żony Ewy, jeśli można.
Tak na gorąco, tak? Pierwszy ogień.
Tak na gorąco, na pierwszy ogień.
Czy mogę na siedząco? Dziękuję. Proszę Państwa, no cóż, ja mam dosyć dużo wspomnień, a poznaliśmy się właściwie z Frankiem po moim przyjeździe do Krakowa. To był rok 1948. No wtedy ja byłem właściwie zainteresowany nie w tym sporcie samochodowym, tylko w lekkiej atletyce. Natomiast dla mnie z opowiadań i z tego, co słyszałem, no to Franek był takim guru, jeżeli chodzi o samochody. Nie tylko o mistrzowską jazdę samochodem, ale również o, może powiedziałbym, no już nie produkcję, no ale konstruowanie samochodu, wyrobienie samochodu. Był bardzo, bardzo zapalony i opowiadał i to wszystko się tutaj działo tutaj w Odonowie. Więc ja nie wiem, Marku, czy masz tu jakieś wspomnienia jeszcze z tych czasów, kiedy tata tutaj dokonywał różnych wynalazków i <laughs> budował samochody?
Tak, jak się troszkę ściemni, ja mam przygotowane tutaj, tylko na razie jest za jasno. Jak się ściemni, mam zdjęcia dokumentujące, jak tata buduje tutaj BMW i jak buduje Lancię w Odonowie właśnie. Więc to dosyć ciekawe.
No więc nasze, powiedzmy, takie spotkania już samochodowe to zaczęły się właściwie w 1952 roku, kiedy ja startowałem w rajdzie o Błękitowstęgę Ojcowa i później wyścig uliczny w Lublinie. No już się wtedy zaczęła jakaś konkurencja, no ale oczywiście Franek tu był nadzwyczajnym mistrzem. Ja też zacząłem mieć powodzenia i tak troszeczkę, powiedzmy, zacząłem się interesować też sportem samochodowym. Ale to były trudne, trudne czasy. Ja pamiętam, jechaliśmy jakiś rajd, nie wiem, który to był rok, rajd, to był rajd polski, długi rajd i Franek jechał na BMW 328 i ja jechałem na BMW 328.
56.
No i była taka sytuacja, że na jakiejś takiej próbie poligonowej, przepraszam, że tak już niedokładnie to pamiętam, ale utkwiło mi jedno, jak była taka przeszkoda i był do pokonania no dosyć duży taki rów. I ja właśnie się zatrzymałem, a tam widzowie zaczęli krzyczeć, skakać, niech pan skacze, ten pierwszy tu skakał. A to był Franek właśnie <laughs> na tym samochodzie. No wtedy on odniósł, nie wiem nawet jakie miejsce zajął. Przyrost samochodów był bardzo, bardzo mały. W 58 roku dzięki właściwie takiemu fanatykowi samochodu, a fanatykiem samochodu był premier Józef Cyrankiewicz, to on spowodował to, że z Francji sprowadzono 2 lub 3 tysiące Simek, Aronde. No i wtedy te Simki zaczęły praktycznie motoryzować Polskę. W każdym bądź razie te lata 50. to głównym jakimś takim najlepszym zawodnikiem w Polsce był właśnie Franciszek Postawka. Oczywiście startował to, co wspomniałeś, Marku Richter, Jan Ripper, był Jurek Timoszek, był Tarczyński. Ścigali się na samochodach, które sami konstruowali, sami robili. Z różnych części, jeszcze z części różnych samochodów, które mieli do dyspozycji. Właściwe rajdy w Polsce, można powiedzieć, zaczęły się w roku chyba 58, 59. Nawiasem mówiąc, jeszcze były takie czasy, że jechał, zdaje się, tata, to znaczy mój teść. Jechaliśmy w trójkę chyba. <laughs> Proszę?
Przyzwoitka.
Przyzwoitka. No tak to było, bo to było przed ślubem, to była sprawa przyzwoitka. No to były takie czasy, proszę Państwa, że nie było mowy, żebym ja mógł gdzieś ze swoją już narzeczoną gdziekolwiek wyjechać, no broń Boże, no rany Boga, zawsze musiał być ktoś obok, ktoś pilnować.
Pana, ale nie chce pan odejść od tego auta, bo prawdopodobnie kupuje go pan swojej żonie. Fakt czy nie?
Nie, to nie było tak, proszę pana. Był taki Fiat 850 Coupé, piękny samochód, czerwony i to było naprawdę olśnienie niesamowite. Fiat, który był przewiązany, był właściwie okryty taką tą, przewiązany biało-czerwoną kokardą i to było po moim niespodziewanym pierwszym mistrzostwie Europy, które właściwie się równało dzisiejszym mistrzostwom świata, bo to byli ci najlepsi zawodnicy, ci, którzy wygrywali te rajdy Monte Carlo, inne rajdy szwedzkie czy angielskie i tak dalej. Tych miałem za konkurentów przede wszystkim Finowie, Szwedzi, Francuzi, Anglicy, Włosi. I wtedy zostaliśmy zaproszeni do Powiem tu ciekawostkę, zaproszeni byli we Wiedniu do takiego specjalnego hotelu wraz z grupą polskich dziennikarzy. Z Polski było wiele osób, tam było mniej więcej około 30-40 osób. No i nastąpiło uroczyste przekazanie tego Fiata jako prezentu po tych mistrzostwach Europy, jako taki ekstra, ekstra jeszcze prezent właśnie z barwami narodowymi i tak dalej. No i to było bardzo, bardzo sympatyczne, był właśnie ten coupé 850 czerwony. Na nartach miałem kilka wypadków. I ten może taki drobniejszy wypadek na nartach był trudniejszym, cięższym od tego najgorszego samochodowego. <laughs> Tak to wyszło.
Proszę Państwa, to, że tutaj pan Sobiesław, cała rodzina Postawków, nie wiem, tam jeszcze Ryperowie i inni takie sukcesy odnosili, to nie jest takie przypadkowe. To macie wszyscy, czy też mamy gdzieś w genach. Ten rysunek, ten, to jest najstarszy na świecie ślad pojazdu kołowego. No więc Państwo przypuszczacie, komu ja tą wazę wręczę, to teraz będzie we właściwych rękach legendy polskiego automobilizmu.
O kurczę.
Panie Sobiesławie, najstarsze pojazdy świata 5,5 tysiąca lat temu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Te rajdy, w których startował pan z małżonką, wymagały od pana większego wysiłku, były bardziej stresujące, czy też...
Nie, to jest rajdy, który startowałem z moją żoną, to można by powiedzieć, że ja mógłbym powiedzieć, że ona mi przynosiła szczęście. Powiedzmy, startowałem w rajdzie polskim, który był przecież rajdem bardzo, bardzo trudnym. To było właściwie, jak nazywali zagraniczni zawodnicy, piekło na ziemi dosłownie. To był bardzo, bardzo trudny rajd. I ja startowałem w tym rajdzie może 10 czy 12 razy. Nigdy rajdu nie wygrałem z kimś innym. Wygrałem 4 razy ten rajd, ale wygrałem go z żoną.
I wtedy satysfakcja jest duża.
Tak, i ja wiele rajdów do Mistrzostw Polski. Ja powiem coś innego. Ja wygrałem 8 razy rajd dolnośląski. I nieraz tak kolegom zadaję pytanie, a kto wygrał więcej razy rajd dolnośląski? Okazuje się, że ten rajd dolnośląski ja 8 razy jechałem z moją żoną. A raz miałem taką sytuację, że ja musiałem być na rajdzie zagranicznym, a ona pojechała z Cześkiem Wodnickim i wygrali rajd. Czyli ona wygrała 9 razy.
Czyli małżonka wygrała, więc dziękuję ślicznie, było mi bardzo miło.